Jeśli szukasz prawdy, którą ukrywano przez tysiące lat, zostań do końca, bo to, co zaraz usłyszysz, zmieni wszystko, co myślałeś, że wiesz o naszym pochodzeniu. Pamiętam dokładnie dzień, kiedy po raz pierwszy zobaczyłem tabliczkę. Była zimna, ciężka, pokryta pismem klinowym tak drobnym, że musiałem używać lupy. Archeolog, który mi ją pokazał, miał drżące ręce. Powiedział, że nie powinien mi tego pokazywać, że istnieją rzeczy, które lepiej pozostawić pogrzebanymi. Ale ja musiałem wiedzieć. Musiałem zrozumieć, dlaczego każda starożytna cywilizacja na Ziemi mówi o tym samym. O bogach, którzy przyszli z nieba, nauczyli nas wszystkiego, a potem zniknęli. O kataklizmie, który wymazał świat. O ostatnim królu, który wiedział, że nadchodzi koniec. To nie była zwykła tabliczka. Pochodziła z Eridu, najstarszego miasta Sumerów, miasta, które według legend zostało zbudowane przez samych bogów. Data radiowęglowa umieszczała ją około 11 tysięcy lat PNE. 2000 lat przed oficjalnym początkiem cywilizacji sumeryjskiej. Niemożliwe, powiedzieliby eksperci, ale tam była, w moich rękach, z zapisem, który nie powinien istnieć. Tekst opowiadał o Enkim, który Sumerowie nazywali panem wód i mądrości. Ale ta tabliczka używała innego imienia, starszego imienia, Ea, i nazywała go nie Bogiem, ale królem Anunnaków, ostatnim królem, który panował, zanim świat został zmyty. Anunnaki. To słowo niesie ze sobą ciężar, prawda? W języku akadyjskim oznacza ci, którzy z nieba na ziemię przyszli. Nie byli bogami w naszym rozumieniu. Tabliczki są bardzo jasne. Byli istotami z krwi i kości, które przyleciały z odległego miejsca, które nazywali Nibiru. Mieli technologię, która wyglądała jak magia. Mieli wiedzę, która nas, prymitywnych ludzi, przekształciła w coś więcej. Ale to nie jest opowieść o bogach stwórcach. To jest opowieść o upadku, o ostatnich dniach cywilizacji, która była tak zaawansowana, że nasze dzisiejsze osiągnięcia wyglądają przy niej jak dziecięca zabawa. O królu, który wiedział, że nadchodzi koniec i który podjął decyzję, która zmieniła bieg historii ludzkości. Siedzę teraz w półmroku mojego gabinetu, otoczony mapami starożytnego świata, fotografiami ruin, translacjami tekstów, które większość uczonych odrzuca jako mitologię.
Ale ja wiem lepiej. Spędziłem 20 lat śledząc ślady Anunnaków przez Mezopotamię, Egipt, Amerykę Południową, Chiny i wszędzie znajduję to samo. Opowieści o zaawansowanej cywilizacji, która istniała przed potopem. O królach, którzy żyli tysiące lat. O wiedzy, która została utracona. Opowieść zaczyna się około 13 tysięcy lat temu. To był czas, którego nie pamiętamy, czas wymazany z naszej zbiorowej pamięci przez katastrofę tak ogromną, że prawie wymazała wszelkie ślady tego, co było wcześniej. Naukowcy nazywają ten okres końcem ostatniej epoki lodowcowej, ale to tylko część prawdy. Prawda jest znacznie bardziej przerażająca. Wyobraź sobie świat. Nie ten świat, który znasz z podręczników historii, gdzie pierwsi ludzie są pierwotnymi myśliwymi i zbieraczami żyjącymi w jaskiniach. Nie. Wyobraź sobie świat, w którym istnieją miasta, prawdziwe miasta, z wysokimi budynkami, systemami irygacyjnymi, obserwatoriami astronomicznymi. Świat, w którym ludzie znają metalurgię, matematykę, medycynę. Świat, w którym panują Anunnaki. Ich stolicą był Eridu, położony w południowej Mezopotamii, tam gdzie Tygrys i Eufrat spotykają się z morzem. Ale Eridu, które znamy z archeologicznych wykopalisk, to tylko cień tego, czym było kiedyś. Miasto leżało nad brzegiem ogromnej laguny, otoczone egzotycznymi ogrodami, pełne świątyń, pałaców, warsztatów. W centrum stała Zigurat Enki. Nie prymitywna piramida stopniowa, ale masywna struktura z niebieskiego kamienia, która sięgała nieba. Na jej szczycie znajdowała się komora, w której Enki konsultował się z gwiazdami. Enki i Ej. Ostatni król Anunnaków. Chcę, żebyś zrozumiał, kim był. Tabliczki opisują go jako istotę o niezwykłej inteligencji, mistrza nauki i technologii. Był tym, który nauczył ludzkość pisma, architektury, medycyny. Ale był też kimś więcej. Był strażnikiem tajemnej wiedzy, którą Anunnaki przywieźli z Nibiru. Wiedzy o tym, jak działa wszechświat. O tym, co leży poza naszym postrzeganiem. Jego brat, Enlil, był lordem wiatru, władcą Nippur, miasta położonego na północ od Eridu. Pomiędzy nimi istniała głęboka rywalizacja. Enlil wierzył, że Anunnaki powinni pozostać oddzieleni od ludzkości, że ludzie są tylko sługami stworzonymi do pracy w kopalniach i polach. Enki natomiast wierzył w coś innego. Wierzył, że ludzkość ma potencjał, że możemy stać się czymś więcej niż tylko niewolnikami. Ta filozoficzna różnica opinii doprowadziła do konfliktu, który trwał przez stulecia.
Ale nie jest to opowieść o konflikcie. Jest to opowieść o tym, co wydarzyło się potem. O katastrofie, którą Enki przewidział. Około 11 tysięcy lat PNR coś zaczęło się zmieniać. Enki spędzał coraz więcej czasu w swoim obserwatorium, badając gwiazdy. Tabliczki mówią, że był niespokojny, że coś go niepokoiło. Jego kapłani zauważyli, że odmawia jedzenia, że prawie nie śpi. Spędzał noce na szczycie ziguratu, patrząc w niebo, wykonując skomplikowane obliczenia na glinianych tabliczkach. Pewnej nocy zwołał radę starszych Anunnaków. Spotkali się w wielkiej sali pałacu Eridu, sali, której ściany były pokryte mapami nieba, zapisami cykli planetarnych. Enki był blady, wyczerpany. Położył na stole stos tabliczek i powiedział: to się dzieje. Teraz. Co się działo? Tabliczki używają terminu, który jest trudny do przetłumaczenia. W języku sumeryjskim to Amaru, wielkie powracanie. Odnosi się do cyklu kosmicznego, który Anunnaki znali. Cyklu, który powtarza się co około 12 tysięcy lat. Cyklu, który przynosi katastrofę. Naukowcy dziś mówią o czymś podobnym. Nazywają to precesją równonocy, powolnym kołysaniem osi Ziemi, które zajmuje około 26 tysięcy lat, aby zakończyć pełny cykl. Ale istnieje coś więcej. Istnieją cykle słoneczne, cykle magnetyczne, cykle orbitalne, które wszystkie zbiegają się w określonych momentach czasu. A gdy się zbiegają, dzieją się rzeczy. Rzeczy, które mogą zmienić powierzchnię planety. Enki wiedział o tym. Anunnaki studiowali te cykle przez tysiące lat. Wiedzieli, że nadchodzi czas, kiedy Ziemia przejdzie przez okres ogromnej niestabilności. Trzęsienia ziemi, erupcje wulkaniczne. I coś jeszcze gorszego, nagły wzrost poziomu morza. Jak to możliwe? Naukowcy odkryli dowody na coś, co nazywają impulsowym topnieniem. Około 11 600 lat temu, w bardzo krótkim okresie czasu, możliwe, że zaledwie kilka dni lub tygodni, ogromne pokłady lodu, które pokrywały Amerykę Północną i Europę, zaczęły się gwałtownie topić. Nie było to stopniowe topnienie. To była katastrofa. Lodowce, które miały kilometrową grubość, rozpadły się. Całe lodowe krainy zsunęły się do oceanu. Poziom morza wzrósł o ponad 100 metrów w przeciągu bardzo krótkiego czasu. Co spowodowało to topnienie? Istnieje kilka teorii. Niektórzy mówią o uderzeniu komety lub asteroidy w lodową czapę. Inni o nagłej zmianie w aktywności słonecznej. Jeszcze inni o przesunięciu magnetycznym, które zmieniło klimat w przeciągu nocy. Prawda jest taka, że nie wiemy na pewno, ale Enki wiedział, przewidział to.
Kiedy przedstawił swoje odkrycia Radzie, reakcja była mieszana. Enlil odmówił uwierzenia. Powiedział, że to niemożliwe, że obliczenia Enki muszą być błędne. Inni Anunnaki byli przestraszeni, ale też niepewni. Jak możesz uwierzyć w coś tak kataklizmicznego? Jak możesz uwierzyć, że świat, który znasz, który wydaje się tak stabilny, może być zniszczony w ciągu dni? Ale Enki był pewny i podjął decyzję. Zaczął przygotowywać się. Pierwszą rzeczą, którą zrobił, było wybranie ludzi. Nie wszystkich ludzi, to było niemożliwe, ale wybranych, tych, którzy mieli wiedzę, umiejętności, mądrość. Kazał im zbudować coś. Tabliczki nazywają to Magur Gur, wielkie statki. Nie były to zwykłe łodzie, były to ogromne konstrukcje, zdolne do przetrwania w najgorszych warunkach. Były zbudowane z drewna pokrytego smołą, z wieloma pokładami, z miejscami na zapasy, zwierzęta, nasiona, narzędzia i najważniejsze, miejscami na tabliczki. Enki wiedział, że nawet jeśli ludzie przeżyją, cywilizacja może nie przetrwać. Miasta zostaną zniszczone, wiedza zostanie utracona. Dlatego kazał swoim skrybom skopiować wszystkie ważne teksty, medyczne traktaty, astronomiczne mapy, matematyczne formuły, instrukcje technologiczne. Wszystko, co ludzkość potrzebowałaby, aby odbudować się po katastrofie. Tabliczki te zostały zapakowane w gliniane pojemniki, uszczelnione, umieszczone w statkach. Ale była jeszcze jedna rzecz, którą Enki zrobił. Coś, o czym tabliczki mówią tylko w szeptach. Przekazał wybranym ludziom me, boską wiedzę. To słowo me jest fascynujące. W języku sumeryjskim nie ma dokładnego odpowiednika. Można je przetłumaczyć jako boskie ordynanse lub uniwersalne prawa. Ale to coś więcej. To była wiedza o tym, jak funkcjonuje rzeczywistość na fundamentalnym poziomie. Wiedza, która dawała moc tworzenia, transformacji, nawet wskrzeszenia. Niektórzy badacze spekulują, że ME była czymś w rodzaju zaawansowanej technologii. Może nanotechnologią, może informacją zakodowaną w kryształach lub metalicznych urządzeniach. Cokolwiek to było, było to najcenniejsze, co Anunnaki posiadali. I Enki oddał to ludziom. Enlil był wściekły, gdy się o tym dowiedział. Oskarżył Enki o zdradę, o złamanie najświętszego prawa Anunnaków, nie mieszać się zbytnio z ludzkością, nie dawać im zbyt dużo mocy. Kłótnia pomiędzy braćmi była gwałtowna. Niektóre tabliczki opisują ją jako prawie fizyczny konflikt, ale Enki był nieugięty.
Jeśli oni zginą, powiedział, to wszystko, co stworzyliśmy, zginie z nimi. Jestem gotowy ponieść konsekwencje. I wtedy nadeszło. Pierwszym znakiem było niebo. Stało się dziwne, pełne dziwnych świateł i kolorów. Aurory, które normalnie były widoczne tylko na dalekim północy, teraz tańczyły nad Mezopotamią, nad Egiptem, nad całym światem. Ptaki zachowywały się dziwnie, latając w kółko, tracąc orientację. Zwierzęta były niespokojne, uciekały ze stad. Potem przyszły trzęsienia ziemi. Nie pojedyncze wstrząsy, ale seria trzęsień, każde silniejsze od poprzedniego. Ziemia falowała jak ocean. Budynki, które stały przez stulecia, zapadły się w gruzy. Ludzie biegali po ulicach, krzycząc, modląc się do swoich bogów. Enki był na szczycie swojego ziguratu, obserwując. Wiedział, że to dopiero początek. Obliczenia pokazywały, że prawdziwa katastrofa nadejdzie za kilka dni. Rozesłał wiadomość do wszystkich, którzy przygotowywali się, czas płynąć. Statki muszą wyruszać teraz, zanim będzie za późno. Wielu nie uwierzyło. Myśleli, że najgorsze już minęło, że trzęsienia ziemi były tylko naturalnym zdarzeniem. Zostali w swoich domach, w swoich miastach. To był błąd. W trzecią noc po pierwszych trzęsieniach ziemi coś stało się na północy. Ogromny fragment lodowej pokrywy nad tym, co dziś jest Kanadą, nagle się oderwał. Nie był to stopniowy proces. Całe morze lodu, tysiące kilometrów kwadratowych o grubości kilometra, zsunęło się do Oceanu Atlantyckiego. Wpływ był natychmiastowy. Fala tsunami, jaka powstała, była nie do opisania. Wysoka na kilkaset metrów, przemieszczała się przez ocean z prędkością jetowego samolotu. Kiedy uderzyła w lądy, wszystko na jej drodze zostało zniszczone. Miasta, lasy, góry, wszystko zostało zmyte. Ale to nie była jedyna fala. Gdy lodowce topiły się, wlewając niewyobrażalne ilości zimnej, słodkiej wody do oceanu, całe systemy prądów oceanicznych zostały zakłócone. Północnoatlantycki prąd zatokowy, który kontrolował klimat Europy, zatrzymał się. Temperatura na całej półkuli północnej spadła o 10 stopni w ciągu tygodni. Jednocześnie inne regiony doświadczyły ekstremalnych upałów. Świat pogrążył się w chaosie. Enki obserwował to wszystko z pokładu swojego statku. Opuścił Eridu w ostatniej możliwej chwili, kiedy wody już zaczynały zalewać niżej położone dzielnice miasta. Wielu Anunnaków zdecydowało się odlecieć w swoich latających wehikułach. Ale Enki został. Powiedział, że jeśli ludzie mają przetrwać na statkach, on również będzie z nimi.
Tabliczka, którą miałem w rękach, opisywała ostatnie dni Eridu. Miasto, które było klejnotem Anunnaków, powoli tonęło pod wodą. Wielki zigurat, który dominował nad krajobrazem, zniknął pod falami. Ogrody, pałace, warsztaty, wszystko stało się podwodnym grobowcem. Ludzie, którzy nie posłuchali ostrzeżenia, którzy myśleli, że są bezpieczni w swoich wysokich budynkach, utonęli. Ich krzyki mieszały się z rykiem wody, z grzmotami nieba. Enki zapisał wszystko, nawet w obliczu katastrofy, nawet gdy świat, który znał, umierał wokół niego, prowadził kronikę. Tabliczki były jego świadectwem, jego sposobem na zapewnienie, że prawda przetrwa. Statki płynęły przez wody przez 40 dni. To nie przypadek, że ta liczba pojawia się w opowieści o potopie w Biblii, w Koranie, w mitologiach całego świata. 40 dni i 40 nocy. To był rzeczywisty czas, który zajęło, zanim wody zaczęły opadać, zanim ziemia zaczęła się pojawiać ponownie. Podczas tych 40 dni świat się zmienił. Stare kontynenty zostały zalane, nowe lądy wynurzyły się z morza. Krajobrazy, które były znanymi, stały się nie do rozpoznania. Wszystkie wielkie miasta przedpotopowego świata, Eridu, Bad-Tibira, Larak, Sipar, Szurupak, zostały pogrzebane pod setkami metrów osadu, pod wodami, które nigdy nie opuściły. Kiedy statki w końcu znalazły ląd, wysiadli na świecie, który był pusty. Większość ludzkości zginęła, ci, którzy przeżyli, byli rozproszeni, traumatyzowani, odcięci od swojej przeszłości. Cywilizacja, którą Anunnaki budowali przez tysiące lat, przestała istnieć w przeciągu tygodni. Enki zszedł na ziemię i płakał. Tabliczka opisuje tę scenę szczegółowo. Król Anunnaków, istota, która żyła tysiące lat, która widziała narodziny i śmierć imperiów, płakała jak dziecko, ponieważ wiedział, że świat, który kochał, już nie powróci. Ale Enki był także pragmatykiem. Wiedział, że żałoba może przyjść później. Teraz było czas działania. Statki wyładowano. Tabliczki zostały wydobyte ze swoich wodoodpornych pojemników. Zaczęto odbudowę. Ale była to odbudowa z niczego. Nie było infrastruktury, nie było narzędzi, nie było miast. Wszystko musiało być zrobione od nowa. I co gorsze, większość tych, którzy przeżyli, nie mieli wiedzy. Byli prostymi ludźmi, rolnikami, rzemieślnikami. Nieliczni uczeni, którzy przetrwali, byli starzy, zmęczeni. Enki wiedział, że nie może po prostu przekazać im wszystkiej wiedzy naraz. Musieli się najpierw ustabilizować, znaleźć jedzenie, schronienie.
Dopiero potem mogła przyjść edukacja. I tak rozpoczął się powolny proces przekazywania wiedzy. Nie całej od razu, ale stopniowo, w miarę jak ludzkość była gotowa ją przyjąć. To jest moment, w którym historia staje się mitologią. Enki staje się Bogiem, który nauczył ludzkość cywilizacji po potopie. W mitologii sumeryjskiej jest 7 mędrców, Apkallu, którzy przyszli po potopie i nauczyli ludzi wszystkiego od nowa. Według tabliczek ci Apkallu byli uczniami Enki, ludźmi, których wybrał i wytrenował przed katastrofą, aby byli nauczycielami w nowym świecie. Ale tu pojawia się coś dziwnego, coś, co wciąż mnie niepokoi. Według tabliczek Enki nie został długo. Po kilku latach, może dekadzie, zniknął. Nie odleciał w swoim mu, nie wrócił do Nibiru. Po prostu zniknął. Ostatnia tabliczka, która o nim wspomina, mówi, że udał się w góry, do miejsca, które nazywane jest Górą Wschodu Słońca. I tam wszedł do wnętrza ziemi. Co to oznacza? Niektórzy badacze spekulują, że istniały podziemne bazy Anunnaków, miejsca, gdzie zachowali bardziej zaawansowaną technologię. Może Enki udał się tam, aby spędzić swoje ostatnie dni. Może wciąż tam jest, w głębokim śnie, czekając na kolejny cykl. Inne tabliczki mówią coś jeszcze bardziej tajemniczego. Mówią, że Enki przekształcił się, że użył ME, boskiej wiedzy, aby zmienić swoją naturę, aby stać się czymś więcej niż fizyczną istotą, że stał się czystą świadomością, bytem energii, który mógł istnieć poza ciałem. Czy to możliwe? W naszym materialistycznym świecie takie koncepcje wydają się fantastyczne. Ale co jeśli Anunnaki rozumieli coś o naturze rzeczywistości, czego my jeszcze nie rozumiemy? Co jeśli ich technologia nie była mechaniczna, ale oparta na manipulowaniu samej tkaniny rzeczywistości? Fizyka kwantowa pokazuje nam, że rzeczywistość nie jest tym, czym się wydaje, że świadomość może wpływać na materię, że informacja jest fundamentalna dla wszechświata. Może Anunnaki odkryli sposób na wykorzystanie tych zasad na poziomie, o którym my możemy tylko marzyć. Po zniknięciu Enki świat powoli odbudował się. Ale to nie była ta sama cywilizacja. Coś zostało utracone. Tabliczki to jasno mówią. Ludzkość w nowym świecie była cieniem tego, czym była przed potopem. Mieliśmy fragmenty wiedzy, ale nie całość. Mieliśmy legendy o bogach, ale nie zrozumienie tego, kim naprawdę byli.
I tak zaczęła się nasza współczesna historia. Około 9000 lat temu pierwsze rolnicze społeczności pojawiły się na Bliskim Wschodzie. Około 6000 lat temu Sumerowie zbudowali pierwsze miasta państwa, ale były to nędzne wersje wielkich metropolii przedpotopowego świata. Piramidy Egiptu, cuda architektury, były zbudowane próbując naśladować zigguraty Anunnaków, ale nie osiągając ich prawdziwego majestatu. Każda starożytna cywilizacja niosła ze sobą ślady utraconej wiedzy. Majowie mieli niesamowicie dokładne kalendarze astronomiczne. Skąd? Egipcjanie znali precesję równonocy tysiące lat przed europejskimi astronomami. Jak? Chińczycy mieli mapy nieba, które datują się na niewyobrażalnie odległe czasy. Dlaczego? Bo wszyscy oni dziedziczyli fragmenty wiedzy Anunnaków, przekazywane przez Apkallu, przez mędrców, przez tych, którzy przeżyli potop. Ale dlaczego to wszystko zostało ukryte? Dlaczego archeologia akademicka odmawia zaakceptowania tych dowodów? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz, ponieważ przyjęcie tej prawdy oznaczałoby przyznanie, że wszystko, czego uczono nas o historii ludzkości, jest błędne, że nie byliśmy prymitywnymi małpoludźmi, którzy powoli ewoluowali w cywilizację, że nasza prawdziwa historia jest znacznie starsza, znacznie bardziej skomplikowana i obejmuje kontakt z zaawansowaną pozaziemską rasą, która kształtowała nasz rozwój. To podważałoby każdy podręcznik historii, każdą teorię archeologiczną, każdą fundamentalną ideę, na której opiera się współczesna nauka o przeszłości. I dla większości uczonych to jest nie do przyjęcia. Więc odrzucają dowody, nazywają je pseudonauką, ignorują niewygodne odkrycia. Ale dowody są tam, w tabliczkach klinowych, które pokrywają muzea na całym świecie, w megalitycznych strukturach, które nie mogłyby być zbudowane nawet dzisiaj, w genetycznych anomaliach ludzkiego DNA, które sugerują nagłe zmiany w naszej ewolucji. W legendach każdej kultury na Ziemi, które mówią o tym samym, o bogach z nieba, o wielkim potopie, o utraconej złotej erze. Siedzę tutaj, patrząc na tę tabliczkę i zastanawiam się, co by się stało, gdyby Enki wrócił, co by powiedział, widząc, co staliśmy się. Czy byłby dumny, że przetrwaliśmy, że odbudowaliśmy cywilizację? Czy byłby rozczarowany, że zapomnieliśmy tak wiele, że straciliśmy wiedzę, którą tak starannie zachował? A może już wrócił, może obserwuje nas, czeka na właściwy moment, aby ujawnić się ponownie. Tabliczki mówią o powrocie Anunnaków, o czasie, kiedy niebo i ziemia ponownie się połączą.
Może to przepowiednia, może to ostrzeżenie, ponieważ widzisz, cykl, który Enki przewidział, który przyniósł katastrofę 13 tysięcy lat temu, nie skończył się. To tylko część większego cyklu. I jeśli Anunnaki mieli rację w swoich obliczeniach, jeśli zrozumieli prawdziwe rytmy kosmosu, wtedy zbliżamy się do kolejnego punktu zwrotnego. Naukowcy zauważyli dziwne rzeczy w ostatnich dekadach. Pole magnetyczne Ziemi słabnie. Aktywność słoneczna jest nieprzewidywalna. Klimat zmienia się w sposób, który nie może być wyjaśniony tylko przez ludzką aktywność. Sejsmiczna aktywność rośnie na całym świecie. To wszystko pasuje do wzorca, który Enki opisał przed kataklizmem. Czy to oznacza, że nadchodzi kolejne wielkie powracanie? Nie wiem, ale wiem jedno. Historia nie jest liniowa, jest cykliczna. Cywilizacje powstają i upadają. Wiedza jest zyskiwana i tracona. I jeśli nie nauczymy się z przeszłości, jeśli będziemy ignorować ostrzeżenia zostawione nam przez tych, którzy przyszli przed nami, możemy być skazani na powtórzenie ich błędów. Ostatni król Anunnaków, Enki, zrobił wszystko, co mógł, aby zachować wiedzę, aby dać ludzkości szansę przetrwania. Przekazał nam narzędzia, tabliczki, legendy, ale to zależy od nas, czy je wykorzystamy. Czy będziemy mieli odwagę spojrzeć poza oficjalną narrację, poza wygodne kłamstwa, które nam powiedziano. Czy będziemy gotowi zaakceptować prawdę, nawet jeśli zmieni wszystko, co myśleliśmy, że wiemy? W starożytnym Sumerze istniało powiedzenie zapisane na licznych tabliczkach: Nam, lu, ulu, ludzkość nie zapomina. Ale czy to prawda? Czy rzeczywiście nie zapomnieliśmy? Czy pamiętamy, kim jesteśmy, skąd pochodzimy, jakie jest nasze prawdziwe dziedzictwo? Trzymam tę tabliczkę i czuję jej ciężar. To nie tylko glina i pismo. To połączenie z przeszłością, która została wymazana, z królem, który wiedział, że kończy się świat i który mimo wszystko nie poddał się, który wierzył w nas, w ludzkość, wystarczająco, aby zaryzykować wszystko, aby nas ocalić. Może to jest prawdziwa wiadomość, którą Enki chciał nam przekazać. Nie tylko historia o katastrofie, ale historia o nadziei, o tym, że nawet w obliczu totalnej destrukcji, nawet gdy wszystko wydaje się stracone, możliwe jest przetrwanie.
Możliwa jest odbudowa, możliwy jest powrót, ale tylko jeśli pamiętamy, tylko jeśli szanujemy tych, którzy przyszli przed nami, tylko jeśli jesteśmy gotowi słuchać ostrzeżeń, które zostawili. 13 tysięcy lat temu świat się skończył, a jednak jesteśmy tutaj. Przetrwaliśmy, odbudowaliśmy, ale zapłaciliśmy cenę, cenę amnezji, zapomnienia, utraty naszej prawdziwej historii. Teraz pytanie brzmi, czy jest